Ale to jest zwierzę, Boże! Mariusz! Jesus, nic nie widzę. Ach, cała szybka błota. Nic nie widzę za tobą, tak rzucasz tym błotem.
Co ci się stało, Grzesiu?
No wiesz, sto na godzinę, wiesz jak to sypiecie?
My nie czujemy.
Czekaj, bo nic nie widać, kurwa, tak. Wiesz, trochę słońca wyszło, to już błoto leci spod kół, tak? Paweł, on mnie tak prowokuje na sporcie, on mnie tak prowokuje na sporcie, że muszę ci...
Ja cały czas!
Kur... To jest, wiesz...
Ej, gęba się cieszy, nie?
Taki jest banan, wiesz o co chodzi. Ale czas na nowe zabawki będzie. Ale piękna pogoda, Jezu, jak ja to kocham. Nie karmią, co to za miejscowość? Nie chciałbym tu mieszkać.
Jak ta Yoshimura? Coś się stało? Grupa? Jadą? Dobra, jadą. Jeden z dzidą, drugi z pałą. Ale fajnie się zimą jeździ, naprawdę. Nie kurzy się. Jak się dobrze ubierze, to jest to, po prostu. Aha! I jesteśmy na torze w Chechło. Kiedyś już tu byliśmy, jest na jakimś moim filmie.
A, kurna! Dawaj!
Tutaj jesteśmy huragan.
Mariusz! Upalaj! Upalaj kółka! Upalaj kółka! Trochę tu śmierdzi jakoś padliną, nie? Co? To tak pali coś, nie? Powiem wam, że zajebista pogoda, normalnie czad.
Nie, ta, tak, takie warunki są do jeżdżenia dobre.
Czad. Tak.
Grupie.
Tak.
Teraz jest okej.
Nie, bo tu wszyscy potrafią jechać, wiesz o co chodzi, tak?
Normalnie idzie jechać, nie trzeba patrzeć, że się kurzy czy coś.
Nie, no kurde. Rano była tam mgła trochę, tak? No tak, o.
Nie, bo rano mi piździało, ale teraz mi je gorko.
Tak, tak. Ach, to po zimnym, nie? Ty, ale ryczy mu to, co?
A, jego z tyłu słychać jak
Nie?
On zobaczy, jak będzie musiał za dwieście kilometrów przejechać.
cholera.
Znaczy ja wam powiem tak, ja kocham Yoshimurę, ale jak wróciliśmy y, z tripa do, wtedy do Wrocławia, te dwieście siedemdziesiąt kilometrów, to przez trzy godziny w domu.
Ja ci powiem, że jechałem tym twoim i mi się wydaje, że on wcale cichszy nie jest od mojego. Stara lokacja, wszystko jest.
No nie, ale... Ale zrobiłbym to drugi raz też.
Ryczy, to ryczy.
Też bym założył.
Ryczy, ryczy, no.
To ryczy.
Odpaliłeś się?
Odpaliłem się.
Aż ci błotko pod kask weszło. Nie, tu robimy, Mario. Ja chcę się napić. Marcin? A zrobiłeś sobie jakiegoś upgrade'a, widzę.
A to już dawno.
Tak? A co?
No, bo mi się otwierał cały czas, wiesz?
Otwierał się? O, to dobrze wiedzieć.
No kurde, Krystian przecież wszystkie manety, wszystkie babetle zgubił.
Mhm. Mhm. Gumki kupiłeś?
No ja sobie tu kupiłem.
Fajnie.
Tak, zrobiłem.
Fajnie, fajnie.
I jeszcze sobie taką gumę dołożyłem, wiesz, bo przeciekało.
Aha. No tak.
A teraz jak jest ta guma, to jest suchutko.
No ta, taka jak w majtkach dosłownie, taka mięciuśka, no.
No, taka guma.
Tak. Uważaj, uważaj, uważaj. Nie, jeszcze raz. Wyciągarkę?
Tak,
E, dzieciątko, co mu przyniosłeś?
Ja przyniosłem mu... Yy,
Ja przyniosłem mu... Co to macie teraz?
Tego X-Bula.
A, to żeście chyba skopiowali tego Mariusza.
Tak, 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 od tamtego Mariusza. Tego co idzie lać.
A przekaźnik wymieniłeś też, czy zostawiłeś ten, co był?
Nie, nie, przekaźnik wymieniłem.
No,
Co?
Bo mój się zwarł, kurwa i...
mocniejsza bucie.
Nie, ja wymieniłem przekaźnik, bo tam mam i pilota od razu, nie? Pilotem od razu.
Dobra, czas na ognicho. Stary Civic.
Raz prawie takie grube jak ten.
Eee, niech śmierdzi, to, mo to ty, ja jeszcze skarpetek nie ściągłem, a już śmierdzi. Siema, cześć, co to upalasz? Taksi, fake taxi. <laughs> Cześć.
Jest.
Co to masz?
Hondzina.
Wiem, wiem, że Hondzina, co to masz? Jakiś jeden trzy, czy przerobiłeś coś?
Nie jest nieprzerobione, normalnie. To jest czwartego stycznia jest ta impreza znowu, nie?
Czwarty, e, mów, bo my nie stąd, wiesz, o co chodzi.
Aha. czwartego stycznia jest tu Wrak Race.
Aha, wraka masz, a kurde.
Przez to, że zobaczymy to już te auto, bo...
No, no. Będziecie je rozbijać ostro.
No.
Słyszycie? czwartego stycznia tu robią wrak race. Tutaj dokładnie?
Tutaj no.
Ty, może przyjedziemy czwartego stycznia, co? Tu, wrak race'a robią.
A to byśmy musieli maszyny trochę dobić, nie?
Kurwa, paliwa nie ma, nie?
Paliwa nie ma?
Wczoraj jeszcze pytała, a dzisiaj...
Taksi, taksi.
Wczoraj jeszcze jeździła, nie?
Jedź po paliwo, zostaw ją tutaj, my tu będziemy. Ty, ale masz te! Hopy, chodźcie zobaczyć opony jakie zajebiste. To są rajfy, dokładnie. No nie ma paliwa. Zapomniał chłop. Albo w nocy to jakie młode się...
Wczoraj, wczoraj jeszcze za dużo jeździłem.
<laughs> Za wczoraj dużo jeżdżone. Co?
To pojeździmy tutaj i później pojedziemy dalej i po drodze gdzieś zatrzymamy się na...
Nie chcecie tu?
Nie chcę tu, bo to śmierdzi.
Ta?
No to kawałek dalej będzie, nie będzie śmierdzieć.
No.
Mówię, to tak wali, jak podejdziesz tam, to wali w chuj.
No dobra, ale to co, jedziemy kawałek dalej zrobić ognisko i tu się wrócimy?
Nie, to tu się pojeźdźcie, ten kto chce jeszcze pojeździ.
Ten, kto nie chce, kto pojeździ.
Niech se pierdolnie kilka rundek.
Ja się chcę się napić, możemy pod... Chyba że podjedziemy dwadzieścia metrów dalej, tylko że nie ma drewna, tak?
Ja mam drewno przecież.
Krystian ma drewno.
No to chodźcie, bo to tylko tutaj tak czuć.
To jest wysypane.
To będzie trzeba tam pojechać w stronę lasu, bo tutaj tu, tu jest, jak tu jest wysypisko, to tam też będzie śmierdziało.
To tam byśmy
Dobra, ja, ja się dopasuję, mnie jest egal.
No. No to nie wiem, to jedziemy zrobić ognisko i się wracamy, czy co? Bo tu by się pojeździło jeszcze trochę, nie?
No to mogę, możecie jeździć na razie, nie? No.
Pojeździcie sobie kto chce. No, bo nie będziemy tu wtedy już wracać, tak?
No. Bez tej presji, nie? Tam te dziesięć minut nikt nie umrze z głodu.
Uwaga, dwudziestego dziewiątego prognozowana zła jakość powietrza w zakresie pyłu zawieszonego i smrodu okolicznego. Zgadza się, nie? <laughs> Nie no, takie komunikaty przyszły na telefon.
To on ma kolce czy co?
Ma, <laughs> zobacz to opony. Fajnie.
Co, paliwa zapomniał czy co?
Proszę? Tak, no mówi, że wczoraj wyjeździli.
Starczyło wola wody destylowanej.
Idzie, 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 idzie. To jeden trzy idzie, nie?
Co to jest jeden trzy?
Tak. No, to były najbardziej popularne modele.
To pogasa w miejscu, kurwa, nie? sto pięćdziesiąt na liczniku, a on w miejscu.
Tak.
Ja wtedy po polu był na tym wrak racingu, jak, jak były tym, te, te...
Do odcięcia.
Ale wiesz co, ta opona miała być, ona malutka, wiesz.
Malutko, no.
No to trzynastka chyba jest, już nie pamiętam, co on to miał, czy czternastkę?
Ale kręci do oporu.
Marcin, poczęstuj się.
Myślałem, że już nie ma. No nie ma. Ostatni dla ciebie.
Jeszcze jednego mogę komuś dać, kurwa, ale jednego.
Nie.
I to przez chwilę tylko.
Dobra, wiecie co? Ja się muszę z Mariuszem bujnąć w sumie.
No ale wypierdolić to też idzie szybko, nie?
Felgi będą wyrywane. No.
Tak.
Patrząc kurwa jak się to gnie, tam...
Ale wiesz co? Ale nie, ale on się gnie, fajnie się gnie, widziałeś?
Mała dziura kurwa i leżysz, nie?
Ale te koło już tu w powietrzu szło jedno.
No ale starczy, że tu by była mała dziura, nie?
No ale Paweł, tam jest waha trzeba z metr, tak?
No, ale to, to już takim Maverickiem prędzej, Maverick jeszcze szerszy, nie?
Dla wszystkich podziel się. O,
Jak masz dużo, to chcę. <laughs> Dziękuję.
Z tamtej strony.
Tak. Bo Mariusz nas troszeczkę inaczej dzisiaj, nie? A byłeś już kiedyś, nie?
No? Też tak jebało?
Czy my?
Tak. Nie, gorzej. Gorzej? Gorzej, bo to były świeże buraki, bo patrz, on się tam wdrapuje.
bo tak dla wszystkich starczyło. To już jeszcze dla Marka i dla Mariusza.
Jak oni nie chcą, to wiesz.
No proszę, dobrze, zjedz.
Ja jak siadam do telewizora, tę tabliczkę otwieram, to patrzę. I patrzę na psa, chyba pies zjadł, wiesz, że to tylko to myk, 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 myk.
Nie ma.
A psa nie ma.
No tak z kinderkami mamy, jak zaczniemy, to jest kurde, kupuję te metrowe takie duże.
Jeszcze dzieci nie mamcie.
Nie, mój pies też zje, chętnie.
Co?
Jeszcze dzieci nie mamcie. One już są przeżarci tym, bo dzieci już nawet kinderków nie, nie jedzą.
No, ale my jemy. Ale my często kupujemy, często jemy.
Wiesz co, najbardziej zdradzieckie są właśnie takie.
A teraz jeszcze te takie kurwa długie są.
Tak, małe.
Myk, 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 myk.
Pyk, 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 pyk. Ile będzie,
Albo te Michałki, wiesz, myk, myk, myk.
Nie ma co widzieć różnica przy polskiej kinderki.
ile będziesz chciał za Kajmana?
Ja myślę, Paweł sześćdziesiąt pięć za niego wystawię. To jest uczciwa cena.
Gdy niemieckie mają taką czekoladową.
A jak ktoś będzie się pluł, to, to zobaczy parę złotych, ale nie, że tam pięć dych
Ale są mleczne takie.
Jest taka, ta czekolada jest taka tęga taka.
daję i przyjeżdżam. Fuck off, wiesz o co chodzi.
Ona się tak nie rozpuszcza.
To ja nie muszę, ja nie muszę nic go sprzedawać. Ja wiem, ale to wiesz w ogóle...
Będziesz miał takie telefony na pewno.
Tego mu tu nie zepsuł za bardzo, bo...
Jatecem! Jatecem, jak było?
Ale musi go
Marek!
Na zakrętach trzeba uważać.
<laughs>
Tak?
Ogólnie fajnie.
Ma Marek jest jak profesjonalista, już tam boczkiem fajnie jechał.
Tak?
Dwa kółka już były.
Nie, nie, na razie mnie musi przewieźć tak o, wiesz o co chodzi.
Ale całkiem sympatycznie.
Dobra. To mnie przewieź, może pójdę po kask.
Okej,
Ale na zakrętach też był zasrany.
Możesz jechać.
Nie, na razie mnie przewieź, potem mi dasz kawałek.
Trzeba uważać, jak mu depniesz na zakręcie, to możesz mu...
Nie wiem, czy się w zbroi dopniesz.
Aha.
Z tą kamerką.
Chyba się nie dopnę. I'm too big. <laughs> Dawaj! Pierdykany, ty. On to na lajcie robi, wiesz o co chodzi? To w sumie pierwsza moja przejażdżka R Z R-em. A kurna, fiksnijcie! Ale ja czuję, że to ma tyle mocy w dupie.
Ach. Daj mu, daj mu, kurwa, daj mu! Ty, ale to idzie tak, kurwa, lekko. Niemożliwe. Czekaj, zobaczę, tylko czy się nagrywa, czekaj. Dobra, nagrywa się, okej.
To i tak nie widać, za nisko kamerka jest.
Ja wiem, da, dam ją wyżej.
Na kasku ją, bo jakbyś miał, to...
Wiem, ale to wiesz, kurde. Jest jak jest. Poświęcam się, będę trzymał jedną ręką. <laughs> A kurna! Ty tu w ogóle nie czuć tych mur. Ty jedziesz tylko na tyle, nie?
Nie, na cztery.
Na cztery? Eee, kurna, dawaj mu! To jest chyba ze trzy G! Ty chyba na L C jedziesz, nie?
Na L C, no.
No, no, to bardzo dobrze.
Na H i na, na tylnym napędzie trzeba uważać, bo szybko idzie, wypierdala.
Pierdala.
No.
O jest! Czuć, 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 czuć. Czuć, czuć, idzie, idzie. Juuu! Juuu!
Jestem!
Lesiek, a teraz zapierdalaj po paliwo.
To była przejażdżka w cenie.
To ten fotel taki mokry.
Nie, to jest kompletnie inna zabawa.
Poniedziałek.
Gratuluję, synek. Dobra, jestem głodny. Chodźcie, podjedziemy gdzieś i tyle. Bo jechaliśmy przez taką miejscowość, widzieliście? Nie karmią.
No.
To chodźcie gdzieś tam do góry. Mario, podjedźmy do góry, zróbmy to ognisko. No, chodźcie.
Ta żywa
Ale właśnie, daleko jedziemy czy gdzieś tu?
Nie wiem, tu gdzieś, nie?
Mario, my ostatnio z tamtej strony przyjechaliśmy, nie?
No, tam jest las, kawałek dalej jest lasek, to może do, do,
Do lasa, chodźcie.
Tam możemy do lasu.
Dziki do lasa.
Masz, bo ale Mariuszowi.
Ej, daj tutaj, bo nie mam gdzie schować. A, na razie jestem full. No dobra, pojedziemy gdzieś indziej. Nie było.